Cześć, witam po kilkutygodniowej przerwie. Miałem nadzieję kręcić ten filmik w słońcu, ale już w takiej bardziej wiosennej scenerii. Ale przydarzył się tutaj śnieg, już po tym jak zdjąłem osłony z szorstkowców. I to już jest chyba trzecia jego dostawa, bo to co poprzednio spadło 2 dni temu stopniało. Wczoraj to samo napadało, stopniało i teraz tutaj taka lekka odwilż, wszystko spada. To jest miejsce przed domem, jakieś 6 na 8 metrów, w którym posadziłem pierwsze palmy w 2008, ale potem i w 2009, 2010, 2013. Minęło od tego czasu już wiele lat i szykuję kolejne zmiany. Jeszcze rok temu między szorstkowcami przy płocie rosły wielkie kule bukszpanu. Pojawiła się ćma bukszpanowa. Postanowiłem z tym nie walczyć, wykorzystać to jako szansę na kolejne aranżacje. Pojawiło się jedno rhapidophyllum hystrix oraz rododendrony w ich miejsce. Przesadziłem także szorstkowca Fortunei Winsan z działki, ale na tym jeszcze nie koniec. Obciąłem też liście u Wagnerianusa, które kiedyś sięgały aż do ziemi. Również u tego Kumaona liście tworzyły taką klepsydrę. Jedne były obwieszone w górę, wysterczące w górę, drugie obwieszone w dół. Magnolia jeszcze w 2019 wąchałem jej kwiaty stojąc tutaj. Sąsiad dokłada trochę dymu, więc taka sceneria trochę jak z gór, mgła się pojawiła. Słowem stało się tak, że dół nabrał przestrzeni, by nie powiedzieć, że wyłysiał i ogołocił się. Palmy poszły w górę. Mam tutaj dużo sterczących pieńków i Wagnerianusa, i właśnie magnolii, która dalej będzie jeszcze przycinana. I w moich nasadzeniach lubię, gdy jest jakaś harmonia, spójność, gdy coś do siebie pasuje i tutaj tworzę taki klimat palmowego, trochę lasku, trochę gąszczu.
Są jeszcze też winsany, nie winsany, tylko tesany, które tutaj dosadziłem. Drugi winsan jest w tle. Przesadzone rośliny, więc trochę takie zdeformowane, ale warto było zatrzymać tą odmianę i ją ściągnąć tutaj koło domu. Liście na jednych szorstkowcach zostają aż do ziemi, jak na tym hybrydzie po prawej stronie. No i będą zmiany, będą kolejne palmy. A że mówiłem, iż dół się ogołocił, no to przydałyby się rośliny, które już zapełnią ten dolny poziom. No czyli nie będą to wysokie rośliny strzeliste, nie będą to szorstkowce tworzące pień, ale o tym będę mówił, gdy już te palmy się pojawią. Ta część ogrodu ma wystawę południowo-wschodnią. Po lewej stronie, tam na polach jest właśnie ten kierunek, duża otwarta przestrzeń, często nasłoneczniona, ale po południu, nawet latem, słońce przechodzi za dom i tutaj powstaje sporo cienia. Jest to z pewnością korzystniejsze niż jakaś bardzo północna część domu, ale no, nie ma tutaj słońca przez cały czas, dlatego wzmocnienie takiego półmroku wydaje mi się fajnym kierunkiem. Do góry liście będą zbierały słońce, a na dole będzie można pochodzić wśród takich egzotycznych roślin. Tu jest przykład tego, co mnie bardzo się podoba. Taka sukienka ze suchych liści jak na Waszyngtonii. Rhapidophyllum hystrix w słońcu, a tym razem i w śniegu. Kolejna palma, jakiś powtarzalny element, pewien rytm, spójność. No i właśnie jeszcze to miejsce, które w tej chwili jest puste. Tej zimy niewiele zdołałem zrobić w ogrodzie, chociaż ostro ruszyłem 2, 3, 4 stycznia i sporo zadziałałem w trawach ozdobnych. Ale kilkanaście dni temu, właściwie kilkanaście, nie kilka, wysypałem tutaj ściółkę. Są to zrębki ze zmielonych przeze mnie gałęzi.
I takie będzie tutaj pokrycie gleby, nie będzie trawy. Na poprzednich filmikach pokazywałem kurdybanek, bluszczyk kurdybanek, jest jeszcze barwinek, gdzieś pięciornik się pojawia, również podagrycznik, więc trochę będzie takiego zielonego kobierca. To tyle na dzisiaj, taki krótki filmik na rozgrzewkę przed nowym sezonem. Mam nadzieję, że palmy dobrze Wam przezimowały i macie fajne plany na ten rok. Do zobaczenia i do usłyszenia już wkrótce. Cześć.